Witajcie kochani w kolejnym odcinku Cudownej Dekady. Jest to już bodajże, o ile dobrze pamiętam, 23 odcinek. Już 23. Jezu, a dopiero jesteśmy na 1900 roku. Ja nie wiem, kiedy my to wszystko zrobimy. <laughs> Będzie się to ciągnęło jak moda na sukces, naprawdę. Coś okropnego. To będzie tak długie, taki tasiemiec. No ale lecimy, się podjęłam, no to trzeba to skończyć. Jest niedziela, godzina 6 rano. Tutaj widzę, że nam... A myślałam, że jest krowokwiat głodny. Że nam się tutaj zepsuło, to może naprawić co nam Wacek. Augustyna jeszcze sobie śpi, ona jest trochę zmęczona. Wczoraj wieczorem spotkała się z Bronisławem, on... A nie, był jeszcze. Gdzieś tutaj przemknął, widziałam. Pewnie się już zbiera do swojego grobu. A na dzisiaj, cóż, na dzisiaj w końcu musimy zeswatać Wacława z River, no bo co, on już też młodszy nie będzie, słuchajcie. No dalej. Za ile on ma dni urodziny? Za 14. Już na dorosłego. On już to powinien mieć dziecko, chociaż jedno czy dwa. Augustyna, dobrze, niech ona sobie śpi. Jak wstanie, to może skorzystać, o, może na dole. Z toalety i jeść by musiała, to możesz sobie coś zjeść. A Wacław też jest głodny, ale najpierw możesz pozmywać tu i tu i sobie zjeść. I czy coś się zmieniło? Nic się nie zmieniło oprócz jednej rzeczy, a mianowicie w naszym ogrodzie powywalałam praktycznie wszystkie rośliny, które były w tym rzędzie, niezwiązane z winogronem. Zostawiłam tylko te związane z winogronem oraz tamte trzy tutaj, o, co jest pąki bonsai. One są też sporo warte i tak, i smoczy owoc, on też. I wywaliłam jeszcze jabłoń z gruszką, tak. I zostawiłam tutaj te z granatem, co są. No bo stwierdziłam, że musimy wybrać profil swojego <laughs> ogrodnictwa, będą to winogrona plus ewentualnie właśnie te pąki bonsai i tak dalej, o, i smocze owoce, bo one też są sporo warte. I te roślinki, co stały tutaj, przyniosłam też do ogrodu, tak żeby było wszystko pod ręką. I to była jedyna zmiana, która nastąpiła. Chciałabym w końcu zrobić ten remont, jak już mówiłam w poprzednim odcinku. Korci mnie jak nie wiem, zresztą będzie brakowało nam miejsca, bo tu jest ogólnie bardzo mało miejsca w tym domu. Musielibyśmy go trochę powiększyć. Jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale jakoś to <laughs> zrobię. Brakuje nam też pokoju na górze jednego zdecydowanie. Przydałaby się nam jeszcze jedna sypialnia. Tak myślałam, że może po prostu usunąć tutaj tę balustradę i o, krówka głodna. I po prostu tutaj zrobić pokój i już. No zobaczymy.
Dobra, jak sobie zjesz, ty Augusta... Aha, Augusta będzie jadła. No to możesz nakarmić naszą mućkę. Zrobić też siku. Brakuje ci zabawy i towarzystwa. Przydałoby ci się jakieś towarzystwo, z którym się jakoś zabawisz. No, <laughs> tak by było najlepiej. Dwie pieczenie na jednym ogniu. No cóż, musimy dzisiaj zaprosić tę naszą River na jakiś spacer. Właśnie tak myślałam o klifach, ewentualnie o ogrodach Wonduch, czy jakoś tak tam jest. Ale myślę, że klify bardzo fajne, romantyczne miejsce. On jeszcze dzisiaj idzie do pracy o godzinie 17 dopiero, ale no za 9 godzin musimy się trochę sprężać. Mam nadzieję, że dostanie w końcu awans. Musimy mu tutaj trochę jeszcze te muzyki podciągnąć, żeby on miał ten awans, mimo że pieniędzy mamy dosyć, ale musi zarabiać, musi zarabiać na swoją przyszłą rodzinę i na remont, słuchajcie, remont. Nie wiem, nie pamiętam, co tam wchodzi w kolejnej dekadzie, ale na pewno coś wchodzi. Następna dekada to będzie 1910, a tam już się zaczyna, to będzie taka dekada trochę śmierci, można powiedzieć, bowiem tam faceci idą na wojnę. No cóż, w 14 roku zaczęła się pierwsza wojna światowa, no to więc wojna w Simsach też jest, więc mężczyźni idą na wojnę. A kto wróci, tego nie wiem, los pokaże. Augustynka, zjedz to, kochanie. No dalej. No, tak, zjedz to i możesz coś jeszcze no co jest? Kurczę, mi nie wchodzi, no. Możesz wyrzucić jedzenie i możesz, no dalej, ugotować. Tak, potrzebujemy River też w domu, ona musi się nauczyć gotować, bo później co, będziemy jeść cały czas sałatkę i jajecznicę. Może zrobić też kurczaka, dobra. Może ktoś przyjdzie do nas. A właśnie, ciekawe, czy już urodziły nasze dziewczyny. Nie wiem jak Helena. Nie wiem, czy Helena w ogóle w ciąży była. Nie. Augustyna jeszcze nie urodziła. A Helena też nie, o ile jest w ciąży, to też jeszcze nie urodziła. Zobaczymy później. O, tak wygląda na razie nasze drzewo genealogiczne. O. No wyjdź. Myszka mi się chyba coś zacina, bo nie chce za bardzo działać. Okej. Co chcecie porobić? Pogadać pewnie, co? Czy nie? Nie, myślałam. Ty byś, Wacław, chciał pewnie pogadać. Dobra, jest 10:00, możemy go już... No dalej, naprawdę ta myszka coś mi nie ładzia dzisiaj, nie ładzia. Co chciałam zrobić? Aha, chciałam już go wysłać na ten spacer, jest godzina 10, taka pora przedobiednia, ale... Przedobiednia powiedzieć. Ale no warto już teraz iść, bo on potem do tej roboty idzie i nic nie zdążymy zrobić. Dobra, zaprośmy ją gdzieś. Ta znowu przylazła Tamara, ona non stop przychodzi tutaj. No.
Podróżuj. Tak. Z River oczywiście. Czy ona jest tutaj gdzieś? Jest. Dobra. I lecimy sobie. Byłam tutaj chyba tylko ze 2 razy może. Tutaj się ta Emily pojawia, tak? Emily czy Emily, czy tam Emily. Ale no nie ma jej dziś. Dobrze, słuchajcie, może pogadajmy sobie z nią. Kurczę, no latam tą kamerą, ja nie wiem. Co tu się dzieje, no nie wiem. Nie czytaj, tylko weź ją może jakoś, nie wiem, obejmij ją przyjaźnie. No i poszła sobie tutaj, coś jest jej smutna. No to musimy ją właśnie pocieszyć. Po to tutaj jesteśmy. Tam było popraw humor, pochwal strój, popraw humor. Gdzie wy idziecie? Czemu aż tutaj tak daleko? No i co jest, Boże, z tymi simami? One w ogóle nie chcą robić tego, co im każę. Obejmij i popraw humor. Jeśli będę teraz mogła, bo oczywiście zmienił mu się stan. Popraw humor. Ciekawe, dlaczego jest smutna.
Nabil. Barkway.
Oh, you drift. Huh. Uh-huh.
Ożywiona rozmowa. O, już jest szczęśliwa.
Sleep Charso Denoy.
Czyli wystarczył tylko jeden kontakt z
Floopy.
Easy.
Oh, and Aura.
nami i już, jak jest wspaniale.
Apliva?
Poschlebiaj jej.
Anji!
Możesz jej też zapytaj ją, czy jest w związku i możesz poflirtować trochę.
Oh, Richie. Bima.
Brooch.
Skoczmy jakoś na główkę.
Fifteen Turib. Pithatow. Miss Stevie.
Dobra, zobaczymy, jak mu tam wyjdzie. <laughs> Musiało boleć, naprawdę musiało boleć. Zapiekło go na pewno nieźle. <laughs> Fatalny skok. Porozmawiajcie sobie może. O, chlapią, o. Podpłyniesz między tymi zaroślami?
<laughs> Jiboo!
Możesz ją objąć, tylko musisz wyleźć wtedy z basenu. Poflirtuj z nią. Już tak trochę w tym kierunku, żeby nie było tylko, że przyjazne, żeby nie było, że friendzone. Oj, trochę się chyba zbagował. <laughs> Chyba tak. <laughs> Pochwal jej wygląd.
Oh.
Uh-uh.
Ojej, no to nie.
Yarpa.
Nuh-uh.
To nie, to zostaw. Weź, wyjdź z tego basenu.
Hopefully Nardu. <laughs>
Avenue Smishy. <laughs> Brugi.
Yeah.
Czy on może stąd wyjść?
Lena.
Hello?
Puma Sansaban.
Jej, jaki bug.
Hanji.
<laughs> Pamiętam, że kiedyś w Simsach 1 też mi się tak zbagowało, że Simy
Oh, Zagu Warba.
Yeah.
sobie tak chodziły właśnie po trawie, jakby pływały. No ale kurczę, wyłaź z tego basenu. Chodź tutaj. No i co jest z nim? Mogę go jakoś tutaj zresetować? Jak to było? Reset sim. O! No. I już. A możesz to obejrzeć? Ten skok jej? Nie możesz. O, jej się nic nie stało. Och, miało być tak cudownie, a tak zrąbałeś, widzisz. To pogadajcie sobie przyjaźnie, no jak jeśli nie chce, no to trudno, poznaj ją. Możesz jej też poprawić humor.
Cardo Sabi.
Poplotkuj.
Trube Imta.
Hey, <laughs> Bruce. Oh, Yabahorm.
Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Keem.
Rozbawiona jest.
Kiguna.
No to zabawne coś.
Oh, Pem.
Pokaż, że nie jesteś taki tam
Kafuna.
smutny. O, śmieszną historię jakąś jej opowiedz i
Roba choose.
<laughs> Yibs.
już. Może ty jesteś melancholikiem, to tak nie za bardzo wesołe, ale no to co, no to pff.
Snort. If Dravoy.
Ma dobry humor po prostu, bo ją widzi, mimo że go trochę olała.
Spare. Vista.
<laughs>
Oh.
Opowiedz dowcip jeszcze.
Pipped up Wenzy.
I ty niedługo do pracy idziesz.
Kiba.
Szkoda, bo za dużo nie zdziałałeś, więc wręcz przeciwnie, jeszcze gorzej jest niż było.
Jug Bubsy.
O nie, o nie. No to porozmawiaj o zmianach w sąsiedztwie.
Ogan Shima.
Te wasze stroje kąpielowe w ogóle są cudowne.
Waksa.
<laughs>
Sufui. Babe.
Yibs.
Marini.
Popo.
Boy Yarba.
Zapytaj ją, jak minął dzień.
Sibalim.
So big glorf.
Ale nie bądź złośliwy, Boże.
Fuba Torka?
Co oni są tacy złośliwi do siebie, ja nie mogę.
Fabane.
Podziel się z nią pomysłami.
Bobi eats a bido. Quest. Pandale. Lindsay Nurska.
Halesha Weeby. Fues.
Yalig Mubna.
Ha
<laughs>
ah, defeat the shore.
Dag dag.
No i poszła sobie. Co za sierota, o nie. Już mnie wkurzyła, już mam ochotę wziąć kogoś innego na żonę, ale nie mam pojęcia kogo, słuchajcie. Nie mam pojęcia kogo. To idziemy do domu, bo ty niedługo pewnie też idziesz do pracy. No to co, jesteśmy w domu, no niestety zgrywa River taką niedostępną wielce. No by się aż wstydziła, jest już też nie za młoda, a tak się opiera tutaj wdziękom naszego Wacława przystojnego, takiego z ten brzuch. Nie, utwórz grupę, przecież tego nie chciałam robić. Chciałam mu zmienić strój na codzienny jeden. A ja mu chyba zmieniałam strój codzienny i on, nie wiem, co się z nim stało. Dobra, zdążysz jeszcze coś zjeść. Zabawy w ogóle ci nie przybyło. Niestety, aha, ty, jedzenie się skończyło chyba, tak? Ta znowu tutaj nie idź, bo znowu będziesz smutna. Masz gotować tutaj mi. Gotuj, gotuj kurczaka. Chyba że zrobiłaś, to przepraszam. A nie, nie zrobiłaś, oczywiście olałaś mnie. No to proszę bardzo, zjedz sobie te gnoczy jeszcze dniowe, czy jak tam to się mówi. <laughs> Nie mam pojęcia, jak to się mówi. I teraz słuchajcie, nie wiem, co zrobić. Czy poszukać Wacławowi w odwecie za tę niedostępność River jakąś nową dziewczynę, czy jednak cały czas tam próbować ją jakoś zdobyć, że tak powiem, jakoś ją do siebie przekonać. No nie wiem, nie wiem, co zrobić. Ja od razu...
Ah, Deul si.
Tak, weźmiemy tutaj naszą Augustynę. Chciałabym wziąć też Jonatana, tego... Kordian jest już starym dziadem, ojej. I pojedziemy do Heleny. Tak, słuchajcie, tutaj tak. Helena nie jest chyba w ciąży. Jest w ciąży! Yeah! Super. A tak gdzie ma dziecko?
Urodziła już? Słuchajcie, tak chciałam powiedzieć jeszcze... Aha, grupy. Chciałam jeszcze powiedzieć o tym, że ten dom, on jest oczywiście w oryginale umeblowany. Ale mi niestety się... Jest dziecko! Aleksandra! Ale fajnie! Mamy małą Olę jeszcze w rodzinie, super! Bardzo się cieszę <laughs> naprawdę, że jest też dziewczynka. Tak, aha, że on jest umeblowany, ale niestety jakoś się stało, że ten dom nie był umeblowany, kiedy ich tutaj wprowadziłam z powrotem, bo tutaj tak mieszkał... Jak mu tam było? Zawsze zapominam, jak on ma na imię. No. No znowu zapomniałam. Martin. <laughs> On tutaj mieszkał, było umeblowane, potem ja musiałam go na chwilę wyprowadzić i chyba sprzedałam wszystkie meble, dlatego tutaj w tym domu nic nie ma. Praktycznie jest tylko o... Tak, żeby mogli mieszkać po prostu i już. No. I to są pomieszczenia, które są chyba dostępne już w gotowych pomieszczeniach, są tylko po prostu powiększone do oryginalnego rozmiaru tutaj, dlatego tak to okropnie wygląda. Ale może kiedyś będę miała chwilę czasu, to im to umebluję jakoś. Powitaj wszystkich. Obejmij. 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 Możesz mu pochwalić strój. <laughs> Objąć już nie.
Yanabi. Dad.
Tutaj możesz poplotkować. Możesz też objąć.
Steve Charso Denoy.
Simbab Kriko.
Tutaj naszą rodzinkę całą. Też się przywitajcie ładnie.
Yeah, Joe.
Ulak. Storm of Flame.
Ciekawa jestem, co się urodzi Helenie. Jakie dziecko urodzi się Helenie?
Adi.
Ah, Soul.
Kajung.
Roy,
Amaga Gorg. Yeah.
A gdzie jest Martin? Martin był do góry gdzieś, nie? W sypialni go widziałam, ale się zmył. Hej, oni tu mają komputer! Nie zauważyłam. Obejmij go też. Tak, tu jest ich kuchnia. W salon. Bardzo była bogato, prawda? Oni są naprawdę bardzo bogaci, ale nic w tym domu nie mają. To jest dopiero ewenement. Dobrze, Wacław, ty sobie z Heleną może zapytaj ją, kiedy ona urodzi, co?
Zapytaj o termin porodu. Ty, a gdzie on idzie? Do pracy. Dobrze, idź do pracy, tu musisz zdobyć w końcu kiedyś awans. Zawołaj. A gdzie jest reszta naszej rodzinki? Wszyscy do góry? Nie. Poszli sobie? To nie, to jest jakiś rudzielec, to nie jest nasz Tadeusz Komar. Ej, poszli sobie, ale też chamstwo. Chamstwo w państwie, no kurczę.
Oh, Wavine.
Zapytaj go o zawód, czy on coś robi, czy on po prostu siedzi sobie w domu, ożywioną rozmowę trochę.
Gonna Blah.
Tak, będziesz miała lepszy kontakt bezrobotny, będziesz miała lepszy kontakt z tym zięciem <laughs> niż z drugim.
Cool. Nib Nipma. Guma.
Oh, <laughs> Athena.
Yeah.
I tu sama przy tak wielkim stole, w tak wielkim pomieszczeniu.
Yabahorm.
Co je chipsy. No bardzo zdrowa dieta u kobiety w ciąży. Bardzo zdrowo.
Baruda Kampol.
I co już też robić? Zjedz coś na szybko.
Lumbin Jarl.
Nie jedz im z lodówki. Dobra, opisz nowy pomysł. I w sumie też mogłabyś im coś ugotować. U Józefy gotowałaś, to i u nich też możesz coś ugotować. No, bo sami jak widać, Helena sobie mało co radzi. Tak jak Martin powiedział, Helena musi nauczyć się gotować. Chyba jeszcze się nie nauczyła. Ojej, tu nie mogą korzystać z toalety, bo tu jest odwrotnie wszystko. No ale mają do góry dwie, więc... No, odebrany SMS. Nie chcemy wpaść na klify. Miała być tutaj, to poszła sobie na klify na imprezę. I co, wleźli? I znowu, że są niezadowoleni z tego, że matka szwenda im się i panoszy po kuchni, ale będą mieć przynajmniej wałówę, a nie jakieś jogurty, chipsy i inne owsianki, nie?
Scheibe.
A nie, patrzcie, może skorzystać, ale fajnie. Haha. Super.
Noza.
Fajnie byłoby, gdyby teraz Helena zaczęła rodzić. Fajnie by było, tak wiecie, a mama przyszła i pomoże teraz córce w porodzie. Dobra, mają kurczaczka.
Oh, Cardu.
Aha, nie mogę do lodówki wsadzić, no to odłóż im proszę kuraka do lodówy.
Choke it.
Dobrze, musisz iść też do toalety, tutaj u nich skorzystać.
Shyla. Oh.
Ina. Oh, sorry.
Dobra, i myślę, że możemy iść do domu, jest godzina 20:20. Taka godzina akurat na to, żeby się żegnać i iść od gości. Tu Helena już poszła spać, widać jest bardzo zmęczona. No to my się zbieramy i też już idziemy. Widzimy się w naszym domu. No, na naszej <laughs> działce, po prostu w naszym domu. Dobra, to jesteśmy w naszym domu. Aha, tu mu zapomniałam dać pracuj ciężko. Nie, on już jest spięty, no to normalnie niech będzie. A ty, moja droga, tak, miałaś gotować. Tak, kurczaka, dokładnie tak. To miałaś od samego początku. A co to jest? Aha, to pozostałość jeszcze po kurczaku, który gotowałaś dzisiaj. Aha, tu jest jeszcze w ogóle w piecu zostawiony. <laughs> No dobra. I tak, cóż mogę rzec na temat tego odcinka, który właśnie się kończy. Chciałam, żeby Wacław w końcu z tą River coś zaczął działać, no bo on młodszy też nie będzie. No ale no niestety nie jest zbyt chętna. No i nie wiem, co teraz zrobić. Czy po prostu ją olać, powiedzieć, nie, to nie, jeszcze przyjdziesz, głupia, tutaj do mnie, będziesz żałowała, że mnie nie wzięłaś. I po prostu zwrócić uwagę na kogoś innego, poszukać sobie kogoś innego, czy jednak płaszczyć się przed nią i zdobyć jej względy. Nie wiem, czy
Oh. Boy, Flipple.
Wacław byłby z tego bardzo zadowolony, gdyby musiał się płaszczyć przed kobietą, ale jednak jest romantykiem, o ile dobrze pamiętam, jest? Nie jest. Jest myślicielem, nie jest romantykiem, więc jest ponury, więc można założyć, że raczej on nie jest typem, który tam się da jakoś dać sobie jakoś manipulować, wiecie.
Zignoruj. Dobra. No i cóż mam zrobić? Dać River jeszcze jedną szansę, czy raczej Wacław powinien skupić się na kimś innym? No. No i Augustyna, ona też już, no trochę jej tylko zostało. Liczba przeżytych dni 123. Ciekawe. Ciekawe, co tam, ile ona jeszcze pożyje, czy doczeka ślubu Wacława, który, jak widać, średnio mu w miłości się układa. Dobra, słuchajcie, ona zje i idzie spać, bowiem jest już prawie godzina 11. Wacław zaraz wraca z roboty, niestety nie dostanie awansu dzisiaj. Nie dostał awansu <laughs> dzisiaj. I no cóż, siku, jedzenie i do łóżka. I ty tak samo bardzo proszę cię do spania. Cóż, dzięki za oglądanie tego 23 odcinka Cudownej Dekady i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!